She got her OnlyFans. She on the gram without a plan. Now she got her OnlyFans. She want the bands, now you're fan. Out here flexing on the gram. She only drives a foreign. Call you when she is bored and she never had a plan. She got her OnlyFans. She live up in the hills. She gotta pay her bills.
Panie, mapa nieodkryta. Czekaj, bo kliknąłem nie to. Idziemy, panie, tam. Tam będziemy się bić. Tam jest pustynia chyba, nie?
No,
A jo, pustynia, no.
nie wiem, tak.
Co taka mgła się zrobiła? Co to ma być?
Ale na razie mi się potężnie to zacina.
No powiem ci, że mi też. I mi takie F P S-y skaczą. sto pięćdziesiąt do sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt do sześćdziesiąt.
Ja nie mam akurat włączone, ale chrupie. Znaczy teraz to już nie, ale to...
Teraz nie, ale chrupało, no. Kurde, pamiętam te bitwy tutaj na tym. Jeszcze tam pamiętam, jak tam czołg jechał. Tymi botami. Ale lecimy tu, nie?
Tak, tylko ja tak trochę na ulicy wyląduję. <laughs>
To chyba, że tu na tą stację. Dawaj tam na tą stację tu. Chyba nikt tu nie ląduje.
O kurde. A i tak nic nie było w tej ciężarówce. <laughs>
Ty no, chrupie tu coś.
No strasznie. Ja ten rozwaliłem kibel i aż mu grę zaciąłem.
Ty, panie. Pa. A, tu jesteś.
Nice.
<laughs> Macie drzwi otwarte, myślałem, że tam siedzisz.
O, panie.
Chcesz pompę? Masz pompę?
Mam.
Bo mam dwie. Kurwa, nic tu nie ma. O! Famas. Panie.
A ja mam, co to? Przenośny bunkier. Co, może jeszcze tam podejdziemy, bo wida.
Ta, możemy podejść. Digiel jakbyś chciał. Coś takiego.
Mogę wziąć, bo w sumie nie mam z czego na daleko.
No ja mam też digla, famasa, dwie pompy. Czekaj. A, tak się robiło wcisk. No ja właśnie to z
Panie, jedziemy.
naszą bryką.
Elegancko. Tak na szybkości, panie, bo tutaj... Kroki!
Tak właśnie do mnie strzela. Jest drugi jeszcze. O kurde. Leży.
Jeden był za budynkiem. Na u góra.
Mhm. Obiega, obiega, obiega. No dobra.
Nice. Panie, rakietnica.
Nice.
Najlepsze jest to, że tego pierwszego to, żeby tak obił, już miał biało i żółto.
A nie.
Famas trzy pałki, te kule mu wlazły. Czekaj, gdzieś tu słyszę? Tu. O, jest M K, biorę M K. Chcesz miksturki małe?
Daj.
Famasa chcesz?
Eee, no.
Jest w tym budynku, zostawiłem.
Dobra. O, już mam. O, chcesz krzaczek?
Nie, chodź. Chodź piechotką może.
Może wezmę tą szczelinę.
No jak masz miejsce? Masz jakieś amunicję do rakietnicy?
Eee, wiesz co zbierałem? Mam dwie.
Today. No M-ko mi się podobało granie, a ponoć Scar jeszcze wrócił, to panie.
Panie.
Może wiesz, gracze będą chcieli, żeby został ten i jakoś to zrobią, tak jak to było z trybem bez budowania.
No na pewno coś pomyślą, jak zobaczyli, że tyle ludzi nagle gra.
No. Fajnie, że wrócili do tego, że bez budowania dali, a nie że z budowaniem.
Na pewno ich dupa boli, że teraz sklep taki mały zrobili.
<laughs> Ta muzyka jest zarąbista.
Nice. O, tu są strzały.
O, strzały. Zielony famas.
Mam. Widzę ich.
Nie widzę, ja nie widzę właśnie.
Tam, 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 tam.
A, widzę. Leży.
Leży. Gdzie jest kolega?
O!
Tu ich więcej jest, jeden jest tu w środku i tam dalej ktoś.
O, leci, leci, zielony ludek. Mam jednego.
Gdzieś pode mną.
Jest, pod tobą, no. W budynku. Leży.
No kurde, trafiłem go za osiemdziesiąt na biało, a ten dalej ucieka.
Ty, korony mieli nawet.
Nice. Thank you. Co wy tu mieliście? Jest rakietnica, jest M...
Ty, ale jeden ziomek tu leżał, co żeśmy go powalili.
M...
Gdzie on poszedł? A jest, rozsypał się.
Właśnie rozsypał się. Ja chyba sobie tą M cztery wezmę.
Ty, ale mam wrażenie, że skoki są jakieś wyższe.
Też mam takie wrażenie. A, to D M R ka.
Tu jest coś takiego właśnie.
Nie. Masz ammo do snajpy? Bo z tego digla to jednak typa trafiłem ładnie.
Eee... Łap. Tu było coś w tym budynku, żeśmy tu chodzili często. Ale oblutowane.
Jak dużo masz ammo do arki?
dwieście siedemdziesiąt trzy.
To weź tak rzuć ze stówę. Bo ja bida.
Eee... Nie wiem ile. Chyba połowę rzuciłem.
No sto dwadzieścia rzuciłeś.
O! Strzelają. A, pamiętam tą miejscówkę tu też. Kurde, panie, się przypomina.
Hmm.
Tylko chodź, zanim się wybiją.
Taki jesteś żądny krwi.
No jak wchodzi na razie jako tako. Ale się chyba wybili już.
Jest gość? Tam. Idzie w naszą stronę. Dwóch. Widział mnie chyba.
Coś się tak lampią. No, zdecydowanie. Został jeden. O kurde. Ty, jak to trafiło mnie. Jak coś mam szczeliny, jakbyśmy chcieli uciekać.
To dawaj może.
To chodź do mnie.
Idzie, idą tu. Dawaj, daleko. Gdzieś tam. W tamtym kierunku.
Ciekawe, czy polecą zdrowie.
<laughs> Jednak jeszcze strzały nie wchodzą, jakbym chciał. <laughs>
No, ja tam trafiłem jednego raz, ale tak to nic.
A, ten most, panie.
Jednak przydały się te szczeliny. <laughs>
No. O, elegancko. Mam małe miksturki, jakby coś. W sumie to jedną.
To pij.
Chodź, ja mam pięćdziesiątkę jeszcze.
Dobra, to pij. Jak coś mam jeszcze jedną szczelinę, jakby była znowu sytuacja podbramkowa.
Zostawiłem tam miksturkę.
Idę.
Tu jest y, granatnik.
No ale jak mnie trafiło ten granatnik, ale trzeba to podnieść.
Ja mam rakietnicę, to jak coś to bierz. Ej, drop jest niedaleko.
Wezmę może zamiast S M G-ka.
Myślałem, że samochód słyszę, a to... Chodź po dropa.
Fuck, prawie bym spadł.
O kurde. Trochę ucierpiałem.
Właśnie prawie to samo zrobiłem, za pierwszym razem jak wyskoczyłem.
Beczka jest. Digiel złoty.
No to idę. Już miałem nie podchodzić.
Łap beczkę. Czekaj, bo ja zapomniałem, na którym guziku to... Boże.
No kurde, piętnaście sekund.
No. Ale to chyba...
Nie wypadło ci tam ammo do snajpy do, z tego?
Co?
Ammo do snajpy, bo jak digla.
E, mam. Jak tam strefa? No jesteśmy prawie że w środku. No myślałem, że ktoś mi tu przebiegał, a to jakaś roślinka chyba.
Dalej jesteśmy w strefie.
A do granatnika ile masz ammo? Czekaj.
E, tylko to, co w magazynku sześć.
No to jeszcze nie tak źle.
Miałem wrażenie, że coś na moście widziałem, ale mam nadzieję, że tylko się przewidziało mi. Nie, jest tam gość, krzak. Oj, kurwa, jeszcze mnie zauważył. Tam na dole, pod mostem, na tym tym. Przeszedł na lewą stronę mostu.
Nie podoba, nie podoba mi się to miejsce, bo ten...
Chodźmy może gdzieś dalej.
Bo jesteśmy tak w środku dosłownie.
Mhm. On był chyba sam. Jeszcze za krzaka był przebrany, więc uwaga. Jezus, się wystraszyłem.
Wystraszyłem.
<laughs>
Ja już myślałem, że do nas ktoś strzela.
No.
O!
U. Na dole, na dole, na dole.
Ktoś strzela!
Pod choinką. Leży.
Dobry ten granatnik, podoba mi się.
Miksturki małe, a to ja wezmę w sumie.
Wiesz, wiesz.
A jedna! Tu jest ten.
A ja to wezmę. Aż jeden. <laughs>
Ja mam dwanaście. Ile zużyłeś? Mogę ci się podzielić jak coś.
Nie, na razie ten. Mam pięć, to jeszcze na jedną walkę spokojnie. Bo tu zużyłem dwa. Kurde, nie oznaczył się ten drop, ale tam jest.
Ty siedmiu graczy zostało? Nie, dziewięciu. Znaczy, oprócz nas siedmiu w sumie.
No, razem. Oprócz nas siedmiu.
Tu się szybko wybili, ty. Ty drop, chodź po drop.
No właśnie go oznaczałem. Tylko się źle oznaczył jako przeciwnik.
Jak już jesteśmy tak w top cztery, to może nie szalejmy tak. Żeby wygrać tą pierwszą gierkę. Tylko co, z góry chyba trzeba tam wejść.
Tak. Trochę słabo, że snajperki nie ma.
Ty, pamiętam, pamiętam tą skałę. Ja pitole. To wszystko tak dawno było.
O, za nami też kolejny drop jest. Mogłaby snajperka wypaść, bo się na końcówkę by przydała.
Patrz, lama.
Aha. Otwieraj pan. O.
Coś z lunetą wypadło.
A to jest D M R ka? Nie, to jest karabin jakiś.
Karabin szturmowy z lunetą.
Wezmę może to. Chodźmy jeszcze może tam, tutaj obok nas jest jeszcze drop.
Dobra.
Bo na koniec to snajperka by nam się <laughs> przydała. Chociaż jedno. Bo już tam przed chwilą widziałem, że kogoś zabili ze snajperki.
Strzały, strzały po prawej.
Mhm. Jaki to ma celownik? O matko. Ty jeszcze jeden drop spada.
No.
Więc jak będzie miał snajperkę, ktoś to będziemy musieli czekać jeszcze.
Się wystraszyłem. A to my żeśmy dźwięki zaczęli robić.
Teraz każdy krzak trzeba sprawdzać.
No.
To jest spray leczniczy, czy co to jest? Nie, to smoke chyba. Jezus!
Złoty famas.
Nieprzyzwyczajony jestem do tych dźwięków. Chodź panie, może z tej strony, tu się strefa kończy.
Ty, ty, drugi drop zniknął. Ktoś tutaj jest blisko.
Tylko nie wiem jak tu wejść. Jakoś tak... No!
O, do mnie, do mnie to było, do mnie to było.
Tu ci zrobię dziurę.
Dziękuję.
Tylko i tak chyba trzeba. Ach!
No, tak okrężnie.
Tylko pamiętaj, miksturek możemy nie mieć.
No, nie mamy.
Mam jedną.
<laughs> Kurde, akurat drzewo mi zasłania to, skąd oni strzelali.
Plecy patrzę. Bo tu się strefa dopiero zamyka.
I najgorsze, że my w niej nie jesteśmy tutaj.
No właśnie, trzeba podejść jakoś. Chodź, ten budynek jeszcze bliżej jeden.
Widzę chłopa. Tam biega jeden, ale to jest raczej kto inny jeszcze.
Tu jest sporo dropu. Coś tam padło.
Tak, ja właśnie do tego biegłem, ale się zorientowałem, że ten jeden, że ten jeden drop zniknął i się cofnąłem.
Na górce, na górce. Może jak podejdźmy, jak się strzelają.
No to dawaj.
Ty, po tej lince to by był dobry deal.
Bo to w sumie jest ostatnie grupy. To dobrze, jakbyśmy im teraz wjechali.
No to dawaj, po lince.
Tam na dole.
Widzę, krzak chodzi. Dawaj, dawaj.
Biją się, biją się tam. Idę, idę.
Ajaj.
Dostał? Biało miał.
Lifta użyli.
Tak, na górze tam.
Na górkę poszli.
Ja też mam jak coś jeszcze.
Wiesz co, może poczekajmy.
Ale na razie nie musimy.
Bo będą do nas strzelać, jak wylądują pierwsi.
Wiem, wiem, wiem. Ale jakby, jakby nas dojeżdżali znowu.
Aha. Jest na dachu, e, na górce. Dwóch ich jest, no. To jest ostatnia grupa. Ty, możemy cofnąć, chodź.
Nie są w strefie.
Tu na tą górkę jakbyśmy mogli wejść. Tylko nie wiem, czy... Nie, ja tu nie wejdę, tak. Nie, na tą górkę będzie ciężko wejść.
Musimy tu zostać.
Mhm.
Podejdę bliżej, bo nic nie widzę. Kręci się koło linki chłop.
No będą musieli uciekać.
Zeskoczył na dół, zeskoczył na dół.
Idę, idę, idę. Jestem za tobą.
Biegnie tam, biegną tutaj znowu do tego domu.
To dawaj tam do nich. O, widzę. Dostał za stówę. Leży. Powalił mnie.
What the fuck?
Uważaj, uważaj. No i powal go teraz. Bij się z nim. Nice!
<laughs>
G W P.
Ale nie wiem, co chłop miał, że tak cię tam pocisnął. <laughs> Nie wiem, P dziewięćdziesiąt czy co?
Ty, on y, tą, tą... Y, s, s, kurde, tym, tym. <laughs> Na lince się do mnie przyczepił.
Tak, ale coś, od, no, jak zaczął strzelać, to tak szybko strzelał strasznie.
Ty, królewskie zwycięstwo, bo my koronę żeśmy podnieśli.
No. <laughs>